Oj, oj. To by było na tyle. O, jedź. Okej, jedzie. Ten, ten.
W locie. A to był ten Bośnian Killer, okej.
Co tu robi autobus? No i drugi autobus. O i nawet policja jest.
Padum.
A.
O kurwa, dziewięć tysięcy rekompensaty muszę zapłacić. Fuck.
Zaczyna się zabawa.
Dobra. Ekwipunek, pancerz. Czekaj. Przekąski.
Właśnie, ja też muszę sobie przekąski. Będzie boom!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
O, jest anihilator, to bym go sobie wziął. Dzięki!
Okej. Nie ma za co.
Mi się zdawało mi się, ale chyba byli tu ci najemnicy. W ogóle jakiś gracz tu jest.
No. Ej, to jest lepsze, jak siedzisz na działku, naprawdę.
No wiem. Wow.
Czy mi się wydaje, czy on tam wszedł do budynku?
Da się coś tam wejść.
Ej, to może zobaczę, ja, ja tam nigdy nie byłem.
Ja tam byłem, to nie ma nic ciekawego.
Nie ma nic. Czekaj, jedź za tym Bośnian Killer.
Ale on jest na tym...
Ale jedź za nim, zaufaj mi. Ja wiem, co on chce zrobić.
Ja też w sumie wiem. Już sobie zmieniałem na minę.
O... Tam jest.
Widzę.
A postraszę go, a co? Wow!
Tak się jeździ.
Ej, strąciłem ten.
Okej, nie wnikam.
Czy mi się wydaje, czy Rockstar dał automatyczną cenzurę na wulgaryzmy na czacie?
Nie, może nie.
Jedź do przodu. Kurde, nie mogę tego helikoptera ściągnąć.
Bo jesteś ciotą.
Nie, nie zatrzymuj się, czekaj, ja, ja, ja mam bardzo mało H P. Ekwipunek, pancerz... Tarony dziada!
To jest takie fajne.
On ma e, hydrę, chyba.
No niech sobie ma co chce.
Może mieć nawet syfilis.
Nie wiem co to jest, ale...
Co? Taka choroba zakaźna. Bardzo.
A to nie jest na budynku przez przypadek?
Co na budynku?
No ten, ten, ten na mapie.
Nie, chyba wy. Ej, nam w ogóle ten... Wywaliło...
Co wywaliło?
E, drzwi.
No. No nie twierdzę, że jestem dobrym kierowcą.
No jak cholera.
Zginąłem!
No gracze, gracze, tak, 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 bo to gracze próbują to zdobyć, nie?
No to coś czuję, że mi się podwyższy.
No, no. W ogóle to jest jakieś zgliczowane, że za dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset czterdzieści cztery minut po prostu.
On jest tutaj. <laughs> Podjechali sobie. No.
To co, osłaniasz mnie tutaj ze wzgórza?
No, żeby mnie nie zdjęli. A to trzeba być na piechotę?
Nie, weź, weź tutaj, strzelaj do niego. Strzelaj, strzelaj do twojej mamy.
Bo coś czuję, że szybko zginę z tego.
Czekaj, tu jestem królem. Bronimy terenu, dobrze jest.
Ale coś czuję, że szybko zostanę zdjęty ze snajperki.
To się chowaj, to się chowaj za chwilę. Tam jest jakiś gościu. Uważaj.
<laughs>
Ej, ja raczej wątpię, że po prostu... Yy... Dobra, to P K, kurde, bo to trzeba bronić pozycji i tyle.
Jestem ciekaw, kiedy weźmie snajperkę do ręki. A nie jesteś w stanie tu wjechać insurgentem.
A, a co to da?
No nie wiem, że będziesz królem, ale będziesz mógł jeździć tam i z powrotem.
W sumie nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem.
Twoja mama piętnaście, a to liczy się na zgony, że im więcej, tym lepiej?
Chyba tak. Bo ty na razie nie jesteś królem, nie? To tak naprawdę musiałbyś mnie zabić i przejąć teren, nie? To daj mi ten. O. Ty, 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 tylko ty, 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 ty.
Nie, bo tam jakiś gracz na motorze jeszcze jechał.
Aha, no.
Co do niego zrobiłem?
Ej, ale to jest chamskie, kurde, że ten... Ej, oni w ogóle nie mogą podejść od tego, zacznijmy. Ty dobrze wszystko widzisz, czy, czy, czy cię przestawić?
Dobrze widzę.
O kurde, źle wyszedłem. Dobra.
Chyba się wkurzył. No wyjdź!
Czekaj. Czekaj, bo tu grę opuszczają wszyscy. Ja tu jak coś, to ci będę tutaj pomagał P K.
A co ty masz dziesięć czegoś?
Nie wiem, jakichś punktów.
No, chyba się wkurwił niemiłosiernie od tego zaczyna.
<laughs> Spawnuję się i ginę.
Ej, ty wyobrażasz sobie, jak mu teraz zepsujesz staty ten, zabity do zgonów? Poczekaj, nie strzelaj, go nie widzisz.
To ty patrz się na lewo, ja patrzę się na prawo.
Dobra.
No wychyl się.
Jest, widziałem go. Tak, snajperkę miał.
No, w końcu ogarnął.
No. Teraz, to teraz je trzeba szybko ściągać.
Jakiś gracz jedzie.
Moja mama, prawdziwa dama.
Dobra, to tylko ściąga, ja ściągam ten samochód.
Dobra. O kurde, to jakiś blisko podchodzi, uważaj, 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 dobra.
No, zginęli obydwoje. A on tak ma piętnaście punktów, no to ja nie wiem.
No wiem, bo ja muszę punkty zdobyć, to daj mi teraz, daj teraz mi trochę postrzelać.
Ja nie chcę zginąć też tak szybko.
Czy no dobra, dobra, to, to, to strzelaj ty.
A jakbym się przeparkował, to co by było?
Uważaj, jest obok ciebie, uwaga, jest obok ciebie, dobra. Okej. Ja tu mam piętnaście, dobra. Dostałem trochę. Nawet mocno. Uważaj, jest obok ciebie, uważaj. Jest, dobra. Ja będę mówił, jak nie będzie przyskrzyniał ze snajpery. Także... Ej, ale to trochę smutne to jest, bo to jakby było normalne, na, na dziesięć minut to byśmy już to wygrali, tak naprawdę. Vlogs, guys! Who, who, who hacked the, the event timer? <laughs>
Ty patrzysz na lewo, ja się patrzę na tamtego gościa.
Dobra.
Żeby mnie nie zdjął.
Dobra, dobra. Weź, żeby on, on też mnie nie... Aha, dobra. Na lewo, dobra.
Możesz w sumie w niego się wcelować.
Dobra, czekaj, tam jest jakiś gościu, ja go właśnie chciałem zdjąć. Czekaj, y, daj mi jeszcze jednego gościa zabić.
Okej.
Jednego tylko.
Masz za tym barakiem.
Dobra. Dobra, to weź tutaj ten. Kurde, ja go nie widzę. Dobra, tu, tu jest jeden jakiś blisko. Dobra. <laughs> Spotify, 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 Spotify.
<laughs> Welcome to hell in my hell.
Czekaj, tu jest, tu jest ten jeden. Weź, weź mi go daj, weź mi go daj. Zostaw mi go.
Dobra, to tylko tak się skamp, żeby mnie nie zabił.
Dobra.
To ty nawalaj do, nawalaj do tego drugiego.
No nawalam. I zdjął mnie! To się musiało tak skończyć. I zdjął mnie ten, na którego ty się miałeś patrzeć, no.
Jest, dobra, okej. Okej, teraz możesz nawalać do wszystkich już.
To mnie przeparkuj.
Weapons free. Weapons free. Ja mam pier pierwsze miejsce teraz. Jest za tobą, za tobą, uważaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ej.
No mnie zespawnowało tutaj. Ja, ja do ciebie podchodzę jak coś.
O Jezu. Dobra, postaram się obronić. Dobra, jesteś, jesteś.
Jestem, tylko pytanie, czy teraz wsiądę na działko.
Musisz wejść od góry, musisz wejść na dach. Wejść na dach. Wejść na dach.
Właśnie widzę.
Wejść na dach i wciśnij F.
Fuck, nie wyszło. Czekaj, przeparkuję sobie to auto.
Dobra.
Tylko teraz ty mnie musisz osłaniać.
Dobra, ja cię osłaniam, ja cię osłaniam. Twoja mama tutaj jest. <laughs> O Jezu, ale mi ściągnął. Ale mi ściągnął chłopak. Kurde, snajperem, dobra. Teraz ty mnie osłaniaj. A nie, teraz ty jesteś królem, dobra. To ja cię teraz osłaniam. Teraz ty jesteś królem. Weź ich ściągaj. Ściągnij tego gościa tutaj, co jest blisko. Dobra. A dobra, okej, dobra. Czekaj.
No nie, i tak mnie chce do samochodu wsadzić. To, ej, to ty wsiądź do samochodu.
Że czemu? A, dobra.
Żebym mógł wsi-
O!
No, to było taktyczne.
To było, to było cholernie, cholernie taktyczne.
A nawet jak się wejdzie na dach, to musiałbym jeszcze wyżej wejść. To jest ciężka sprawa, ci powiem.
Dobra. Najfajniejsze jest to, że on wykorzysta teraz naszego insurgenta. Dokładnie. Dokładnie. Gdzie ty tam jesteś? Jesteś tam gdzieś? Dobra, on wziął naszego in insurgenta. A to ja za gościem rakietkę wystrzeliłem. O kurde, dobra.
Ej, strzela! Kurde.
Ej, dobra, weź, bo tutaj dwadzieścia cztery tysiące.
Nie wjadę.
<laughs>
No, skaczesz!
Dobra, jak ten, jak w Thelma i Louise. A! Znaczy, <laughs> ja pierdzielę, jaka akcja.
<laughs> Wsiadaj.
Ja tam rzuciłem minę zbliżeniową, żeby zrobić coś smutnego z tobą, ale się nie udało.
Przenieśliśmy twój posąg do magazynu. Dobra, no to przynajmniej ma insurgenta.
Królem, ej kurde, ja cię widzę. Oj, sorry, namierzę cię przez przypadek, sorry, sorry.
To wyłącz, włącz na te drugie rakiety.
No, namierzenie wyłączone, dobra.
Gdzie ty jesteś w ogóle? A tutaj.
Za tobą.
A, eskadra
Eskadra pierdolę.
sześć dziewięć, zgłoś się.
sześć dziewięć zgłasza się. sześć dziewięć, widzę przeciwnika, przeprowadzam nalot bojowy.
Niech im się chyba znudziło.
No.
Za mało graczy? Skończyło się to wydarzenie? Czy mi się...
Za mało graczy w sesji, tak.
Ja dostałem pięćset kasy.
Ja też. Opłaciło się nawet. Dobra, rozwalamy ich.
To tyś mnie namierzał?
Tak, przez przypadek.
Okej. On jest koło sklepiku, z tego co widzę.
Czy ten gościu zamierza wziąć samolot? Czy on naprawdę jest taki głupi? Sorry. Sorry.
To przełącz to sobie, no.
On wziął helikopter bojowy.
We mnie nie wleć.
Nie, on wziął Cargoboba.
Wow, sorry, sorry.
O, wiem, wiem, wiem. O kurde. Czekaj, ja go ściągnę z działka.
Oj, sorry!
Dobra. O Jezu! Jest! Ja pierdzielę.
Okej, zdjąłem go.
Zdjąłeś go?
Z działka.
No, z działka, z działka jest fajnie. <laughs> Danger close.
pięć tysięcy, trzy tysiące, same nagrody. Tylko żeśmy teraz z siebie nie wlecieli nawzajem. Może wiesz co, ja będę atakować z innej strony.
Dobra. Ja spróbuję wziąć tego gościa z nagrodą.
Okej.
O ile ktoś go nie zdejmie. Gdzie on jest?
Ja próbuję tutaj tego wziąć, ale coś mi nie idzie.
Hmm. A kurde.
No. Dobra.
Czekaj, czekaj, ja rozpuszczę blef, ja rozpuszczę blef.
To znaczy? W ogóle gdzie oni są? O, widzę, ty jesteś tutaj. Czy oni naprawdę na mnie nasłali?
Czekaj, stay in the safe mode, that's our rules. O co chodzi? Nie ogarniam.
Okej, rozwaliłem gościa. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Czekaj.
Co ty tam robisz?
Czekaj, bo ja teraz rozpuszczam blef, może pójdzie.
Już to widzę.
<laughs> Nie, pewnie nie pójdzie. To jest dobre, Gacek P L. Ten, you can suck me off, that's my rule. Gdzie ty jesteś?
Ja sobie latam nad jakimś gościem, tylko coś mi nie...
No weź innego.
No, chyba będę musiał. O, namierza mnie.
O kurwa. Czekaj, czekaj chwilkę. Tak. Dobra, już. Dobrze, już, już, już. Dobra, ja już będę powoli kończył, niestety.
Widzę ciebie i widzę jeszcze jakieś dwóch gości insurgenta. To wszystko mo... I to wszystko koło mojej chaty. Proste.
E, dobra, to ja zrobię Allahu Akbar. I ten. I... I ten już.
Aż sobie pasywki powłączali.
I się będę żegnał niestety już z tobą powoli.
Okej.
Bo smutno. No ale to w sumie...
Widziałem to.
No. Jakiś gościu jest za tobą, tak?
Tak? Może.
No, chyba tak. Chyba tak.
No rzeczywiście jest za mną.
No, jest. Weź go ściągnij. Spróbuj.
Staram się.
Działkiem, działkiem najlepiej. O.
Ale...
Działkiem, teraz działkiem, spróbuj. Działkiem najlepiej.
Ło!
Co?
A włączył sobie pasywkę.
Aha, no to dobra. Pasywkę? Dobra, no to trudno, to ja się już z tobą żegnam, niestety. Także cześć.
No się. Dobra, no to zostaliśmy sami. Tu, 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 tu. Tylko teraz rozwalenie tego gościa nie, też nie jest w sumie takie proste. Oj, oj, straszne. Oj, oj. To by było na tyle. Jeszcze sobie weźmiemy tego gościa. Widzę, że on tu też coś próbuje. O kurde. <laughs> Chyba rozwaliłem nie ten pojazd, co trzeba. Tyle w temacie.